Witam cię. Witam cię bardzo serdecznie. Jeżeli mnie jeszcze nie znasz, a być może znasz, to nazywam się Smok. Smok Król Ciunio i jestem twoim królem. Na początku może ci się to wydać dziwne. No jak ja przecież mogę być twoim królem i tym bardziej jak mógłbym decydować o czymkolwiek w twoim życiu? Ale posłuchaj. Być może jeszcze o tym nie wiesz, ale dostałem wiedzę. Wiedzę i posiadłem niesamowitą moc decydowania o wszystkim. Dostałem tą moc z góry, od wielkich smoków. Dowodem na to jest Księga Wielkich Smoków, w której zawarta jest ta wiedza. I ty masz tego słuchać. Jeżeli nie będziesz tego słuchać, na początku nie będziesz tego słuchać. Ale z czasem zgromadzę ogromną liczbę moich wyznawców, którzy oprócz tego, że będą mi płacić tak zwane pieniądze, za które zebrane ja te pieniądze zbiorę i zdecyduję, co z nimi zrobić. Na początku oczywiście mm, wyposażę się na wszelki wypadek w dobrą ochronę. Będę opłacał żołnierzy, będę opłacał swoją własną smokową policję tylko po to, że w razie czego jakby ci się coś nie spodobało, bo być może ci się nie spodoba, będę mógł wyprowadzić ich na ulicę i jakiekolwiek zamieszki będę mógł po prostu zdławić. A tym ludziom, którzy będą się mnie bardzo bać i oczywiście którym będę dawał na lewo i na prawo twoje pieniądze, będą wierzyć w to, co powiem. Już nie mogę się doczekać. Pierwszą rzeczą, jaką wprowadzę, powiem, że gdzieś tam daleko, tak daleko, że ty nie będziesz mógł zweryfikować jak, mieszkają potężne potwory i bestie. Oczywiście będziesz miał wątpliwości, zawsze możesz wrócić do księgi, która została zapisana tam <clears throat> przez moich przodków, których też nie możesz znać, ale musisz w nich wierzyć. Myślisz, że nie możesz wierzyć? No ty może nie, ale jeżeli już będę miał tę ekipę, którą będę mógł sprawić, że dzięki tej ekipie będę mógł sprawić, że ty będziesz podążać dokładnie za tym, co ja chcę, zaczniemy wprowadzać do tak zwanych szkół program dla dzieci. I te dzieci będą już od maleńkości uczone, że ja, Król Ciuniu Smok, Jestem wszechwiedzącym, wszystko wiedzącym, który będzie mógł zmieniać wszystko, a szczególnie w nocy, bo wtedy mam napływ kreatywności. Mm, oczywiście w tej chwili w nocy jest to dla mnie ciężkie, bo muszę się położyć około dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej góra, żeby się wyspać, bo pracuję na produkcji jedzenia. Tak, produkujemy jedzenie, pyszne jedzenie wegańskie. Wszyscy będą musieli być weganami oczywiście. Nie, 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 będziecie mogli robić co chcecie. Do czasu, aż być może zdecyduję, że jest inaczej. I zdecyduję o tym w nocy. Oczywiście pamiętajcie, że wszystkie pieniądze, które wpłacicie, będą rozdysponowane bardzo mądrze dla waszego dobra. Oczywiście nie będę robił dealów z żadnymi innymi firmami, korporacjami, bo po co? Bo przecież tak się nie robi. Nie będę wygenerowywał zapotrzebowania na coś, chociaż taki jeden pan ostatnio oglądałem, powiedział, że on wygeneruje zapotrzebowanie na, na coś tam, powiedział. W każdym razie tak. Wróćmy do kwestii istotnych. Ja stąd będę co jakiś czas, a właściwie powiedzmy co sobotę, może w sobotę, może częściej, wydawał różnego rodzaju dyrektywy. Oczywiście możesz się z tym nie zgadzać. Masz do tego pełne prawo, jesteś wolnym człowiekiem, ale zdaj sobie sprawę z tego, że ja, Królciuniu Smok, poprzez to, to urządzenie, co jakiś czas będę odbierał informacje od moich przodków smoków wielkich, mądrych. Informacje na to, co jest dobre. Co jest dobre dla ciebie. Nie dla mnie, no bo przecież ja, cóż ja z tego będę miał, że będę sobie siedział i mówił do ciebie. A były pewne nacje, które się sprzeciwiały temu, natomiast wraz z moim kumplem Bobkiem załatwiliśmy to tak, że teraz cała Dolina Muminków podpisała ze mną traktat, że ja będę zarządzał ich muminkowymi pieniędzmi. Oczywiście nie wszystkimi, coś im tam zostawię, bo muszą mieć na opłatę Netflixa, muszą mieć na opłatę e, czego jeszcze muszą tam, muszą sobie w weekend, jak nie będą pracować, e, muszą się narypać, bo to jest fajne. E, I tak przez te dwa dni mogą też chodzić na zakupy. Zrobimy promocję. Promocje będą e, dla ludzi e, wszędzie i dla mu- Doliny Muminków już mamy świetne promocje. Wy jeszcze o tym nie wiecie, ale wszystko będzie zapisane w tej oto księdze wielkich smoków. Smoków moich przodków. Jeżeli jeszcze nie wierzysz, to nie musisz wierzyć. Ale pamiętaj, że mamy świetny program dla dzieci, gdzie możesz przysłać swoje dzieci, my im opowiemy, jak było naprawdę. A oczywiście będzie wielu sceptyków, chociaż na początku wiadomo, trudno jest zgromadzić ludzi, którzy będą wierzyć w pewne rzeczy, ale z czasem uwierzą, że tam gdzieś daleko mieszkają potężne bestie i tylko ja i armia smokowa, która będzie opłacana z waszych pieniędzy, które wy mi będziecie regularnie płacić co miesiąc, będzie w stanie was obronić. Wy sami, jak się później dowiecie, będziecie na tyle głupi, że nie będziecie wiedzieć, jak funkcjonuje wasze ciało, co należy jeść, a co nie. Przygotujemy specjalny program, dzięki któremu będziecie wiedzieć dokładnie, co macie w życiu robić i w co wierzyć. Każdy, kto będzie wierzył inaczej, oczywiście będzie głupolem, no bo przecież... No tak, no jak można wierzyć w coś innego niż jedna oczywista prawda, którą usłyszysz, jak jesteś mały, że istnieje król Ciuniu Smok, który wie najlepiej. Bo przecież, skąd on wie najlepiej, zapyta dziecko. No jak to skąd? Przecież jest księga, w której wszystko zostało opisane. Więc ile razy przyjdą ci wątpliwości do głowy, że król Ciuniu Smok powinien władać wszechwieczną krainą, wszechwieczną krainą, która jest okrągłą kulą, lub jak niektórzy myślą płaską, nieważne, to jest akurat w tej chwili nieważne. Do tego też później dojdziemy. Tak naprawdę to ona jest kwadratowa. Wszystko jest zapisane tutaj, więc ktokolwiek zapyta cię, czy król Ciuniu Smok mówi prawdę, ty powiesz, no przecież tak, przecież jest księga, w której jest to napisane. I będziesz cytował wersety po wersecie, które są zapisane tutaj. Wiesz, na początku nie musisz w to wierzyć. No bo przecież jak możesz wierzyć? Pomyślisz, no przecież ja wiem, co wiem. Mam już tam swoje ileś lat. Nie muszę słuchać tego gościa. No pewnie, że nie musisz. Ale z czasem myślę, że się uda zgromadzić wystarczającą grupę ludzi, przekonać ich, że tam gdzieś daleko mieszkają straszne potwory, które tylko ja i armia Król Ciunia Smoka jest w stanie powstrzymać. Oczywiście ty ich nigdy nie musisz widzieć, bo to przecież my będziemy walczyć na froncie. Trudno będzie zweryfikować. Natomiast będziemy ci mogli pokazać zdjęcia i filmy, jak to robimy. A jeżeli będziesz miał jeszcze wątpliwości lub miała wątpliwości, Możesz wrócić tu do tej księgi i wszystko będzie ci wytłumaczone. Bo ta księga to jedyna mądrość. A skąd o tym wiesz? Bo ja ci o tym powiedziałem. A dlaczego ci o tym mówię? Bo przez to urządzenie na głowie odbieram sygnały od moich pradawnych, wielkich, mądrych smoków. Więc jeżeli masz jakieś wątpliwości, czy to, co się tutaj odbywa w tej chwili, jest fikcją, to powiem ci, że wszystko jest fikcją. Zależy, w co wierzysz. Ale pamiętaj, że nie musisz wierzyć. Ale jeżeli wystarczającą ilość razy będziemy komuś mówić, że to jest prawda, bo to jest prawda, bo tak już było, tak zawsze było i to jest przecież tradycja, że Królciuniu Smok zawsze mówi prawdę, Królciuniu Smok zawsze jest nieomylny i Królciuniu Smok może zrobić wszystko oprócz wszystkiego. Lub Królciuniu Smok może zadecydować, co jest dla ciebie dobre, a jeżeli będziesz miał wątpliwości, to Królciuniu Smok przekona wystarczającą ilość ludzi do tego, że jeżeli ty tego nie zrobisz, to będziesz stanowił zagrożenie dla innych, bo będziesz inny, będziesz wierzył w latające ryby, albo nie będziesz wierzył w nic, to będziesz tak zwanym niewierzystą. A niewierzyści to ci, którzy nie wierzą i bluźnią. Bo przecież ja teraz do ciebie mówię. Może za dziesięć, za dwadzieścia, za piętnaście tysięcy lat, nie wiemy za kiedy, ktoś odsłucha tego nagrania i powie: tak, on miał rację, dostał przekaz przez to oto urządzenie i mówił nam, jak po prostu żyć, co robić, w co się ubierać, ile płacić, komu i za co. A ty jak myślisz? Czy ktokolwiek, kiedykolwiek powinien decydować o losach innych ludzi? Zwłaszcza jeżeli pewne rzeczy, o których mówi, są niedorzeczne. Tak jak właśnie w tej chwili. Chociaż pamiętaj, tutaj jest napisana cała prawda. I wszyscy o tym się dowiedzą. Że najprawdziwsza prawda to jest ta, którą mówi Królciuniu Smok. Do widzenia. I przestań myśleć samodzielnie. Za dużo już myślisz. Co ten gościu tutaj opowiada? Dostaje przekazy. Dostaje przekazy w nocy. Czasami w dzień. Ale w dzień średnio. Dlatego, że No w dzień chodzę do pracy, mam inne zajęcia, ale w czasie wolnym dostaję przekazy. I wiem, że tam gdzieś, daleko, czai się zagrożenie. Zagrożenie tak straszne, jak najstraszliwsze, może przyjść w każdej chwili do ciebie. Ale nie martw się. Jeżeli będziesz mi tak dawać jakieś dwadzieścia pięć procent swojej pracy w postaci pieniędzy, oczywiście obowiązkowo, nie ma czegoś takiego, że, że nie będziesz dawał. Musisz, bo tak zawsze zostało ustalone. A jeżeli w to nie wierzysz, zawsze możesz wrócić do książki i powiedzieć komuś, to jest smokowe pismo, zesłane i spisane przez wielkich praprzodków mądrych smoków. Czy jak to tam później zawrzemy. I cóż, będziesz musiał i musiała płacić. Płacić, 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 płacić. A ja, Królciuniosmok, zdecyduję, czy wybuduję ci pomnik, czy na przykład stworzę organizację, która będzie pomagała chorym dzieciom na przykład. Albo czy będziesz mógł podróżować z punktu A do punktu B w pelerynie, bo te stwory, które tam są daleko, przyciąga je ten e, zapach twoich pleców. I jeżeli nie założysz peleryny, te stwory mogą ci wywąchać, przylecieć w każdej chwili. A czy zapomniałem dodać, że te stwory są niewidzialne? Nie, nie dodałem, więc musisz wiedzieć, że są niewidzialne. No wiem, że to brzmi śmiesznie, ale pamiętaj, tutaj w książce jest wszystko napisane, w tej oto książce, że są takie stwory i już, i kropa, i masz wierzyć, a jak nie wierzysz, to jesteś bluźniercą, głupkiem, debilem. I nie śmiej się ze mnie, bo obrażasz uczucia teraz moje, wierzeń moich, bo to są moje wierzenia. To są właśnie wierzenia takie, aż się szczelę z bobka. I co jeszcze mam ci powiedzieć? Bo pewnie masz dużo wątpliwości, dlaczego w ogóle oglądasz Królciunia Smoka aż do tej pory. Hmm.
Wszystko robię dla twojego dobra, jeżeli jeszcze nie zauważyliście, cię wy... Nie zauważyłaś, nie zauważyłeś. Poprawność polityczna <laughs> zawsze. <clears throat> Poprawność polityczna jest bardzo ważna. Pamiętajcie, w dzisiejszych czasach poprawność polityczna to to, co powinno się najbardziej liczyć w polityce. Więc co było pierwsze? Na początku była polityka, później byli ludzie. Ludzie byli głupi i panował chaos. Aż pewnego dnia pojawiam się ja, Król Ciuniosmok, z urządzeniem, które odbiera, jak już wiesz z poprzedniej wypowiedzi, odbiera informacje od wielkich, mądrych smoków, które wiedzą wszystko na temat wszystkiego, były zawsze, latały wszędzie i wiedzą więcej niż ci, którzy wiedzą najwięcej. Więc ty, jeżeli włączasz ten program dopiero teraz, pamiętaj, dwadzieścia pięć procent twoich wszystkich zarobków pakujesz mi na PayPal co miesiąc albo na konto, jak wolisz, wybierz sobie. To jest demokracja, możesz sobie wybrać. Albo mi bulisz na PayPal, albo mi bulisz na konto. Masz do wyboru. dwadzieścia pięć procent twojej krwawicy. A te pieniądze ja rozdysponuję według mojego uznania tak, żebyście mieli jak najlepiej. Ja robię wszystko dla was. W duchu tego, żeby wam pomagać. Wiem, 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 co teraz myślisz. On ściemnia i tą kasę pewnie zabierze dla siebie. Nie, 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 absolutnie nie. Jeżeli masz wątpliwości, w księdze o mądrych smokach dowiesz się wszystkiego, że smoki zawsze wszystko robią dobrze i działają w twoim najlepszym interesie, za twoje pieniądze. Bo jeżeli oczywiście nie dostanę od ciebie pieniędzy, to będziesz musiał zarządzać swoim życiem sam. Sam będziesz musiał wiedzieć, co jeść, co robić, w razie wypadku, gdzie się udać. Nie będzie niczego. Już to ktoś kiedyś przepowiedział, że nie będzie niczego. I tak chyba będzie niedługo, jak tak dalej pójdzie dobrze. Jednak nie martw się. Daję ci rozwiązanie. Możesz dołączyć do Królciunia Smoka, czyli mnie. Jeszcze nie posiadam całej wiedzy, dlatego na bieżąco, bo ja się ciągle uczę, chcę się też tobie pochwalić, bo pewnie nie wiesz. <laughs> Mam całą gamę różnych długopisów, więc będę mógł podpisywać tymi pisiorami różnego rodzaju dekrety. Wszystko w twoim najlepszym interesie. Oczywiście część się nie będzie zgadzać, ale jak już wcześniej mówiłem, z pieniędzy, które mi przyślecie, to ja sfinansuję specjalnie powołanych ludzi, którzy będą stać na straży tego, tegoż to prawa, które ja ustalę. I wy wszyscy będziecie musieli tego słuchać. Jeżeli oczywiście nie będziecie chcieli już mnie sponsorować, i tak będę w stanie was przekonać, bo będę miał do tego, uwaga, całą armię bezmyślnych żołnierzy, którzy będą wykonywać rozkazy, które ja przekażę tym, którzy przekażą je dalej i dalej i dalej, także ci na samym końcu będą przekonani, że robią dobrze, bo przecież oni stoją na straży prawa, które ustalił król Ciuniosmok, który dostał informację stąd otąd i w tym momencie zapisał je tutaj, w mądrej księdze, w księdze, której nie można podważyć, w księdze, na której, na którą wszyscy będziecie przysięgać i w księdze, która będzie jedyną księgą ze wszystkich ksiąg, najmądrzejszych, najwspanialszych. Oczywiście nie wszyscy o tym się dowiedzą, bo mogą wyłączyć internet. I co wtedy? Nie bójcie się. Wyślemy specjalne oddziały naszych przekonywaczy. Każdy dostanie kopię oto takiej księgi, z którą wyruszy w świat. I będzie przywracał porządek. Porządek, który od wieków powinien być przywrócony. Natomiast wyobraźcie sobie, że istnieją jeszcze jednostki, które w to nie wierzą i są zagrożeniem. Jednostki, które myślą inaczej, które myślą po swojemu, które mogą zniszczyć mój plan. I co wtedy? I co wtedy się stanie? Pomyśl. Zastanów się. Jak może być tak, że większość osób decydowałaby o swoim życiu, że każdy mógłby zdecydować o swoim życiu? Przecież byłby wtedy chaos. Ludzie nie chodziliby do pracy. Całe popołudnia spędzaliby bawiąc się, żartując, przygotowując pyszne potrawy, chodząc na imprezy. Jakby mogli tak żyć? No jak? Kiedy tam, gdzieś daleko, czai się, czai się niebezpieczeństwo, które tylko ja i moja armia dzięki waszym pieniądzom może zażegnać.
Bo wzrost ataków tych stworów ostatnio się nasilił. Nasilił się tak, że najprawdopodobniej co sobotę, a nawet częściej, będę musiał wam przypominać o tym. I przypominać. Załóż pelerynę na plecy, kiedy podróżujesz. Najlepiej, żeby ta peleryna była koloru... Rozdział o pelerynach, ustawa czwarta, rozporządzenie. Albo czerwona, albo niebieska. Możesz sobie wybrać jeszcze. Dopóki nie dostanę kolejnego oświecenia z góry i nie zapiszę inaczej, gdyż niezbadane są wyroki wielkich, pradawnych smoków, które non-stop komunikują się ze mną przez to oto, to, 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 to. A teraz wspólnie razem zastanówmy się, jakby funkcjonował ten świat, gdyby do cholery jasnej każdy wziął odpowiedzialność za swoje życie i nie musiał płacić żadnych podatków. Tylko na przykład w momencie, kiedy rzeczywiście potrzebuje skorzystać z jakiejś instytucji, ma tyle pieniędzy na koncie, że swobodnie może skorzystać z tej instytucji. To na tyle dzisiaj. Z pierwszego dekretu, który właśnie ogłoszę, musisz skorzystać w trybie natychmiastowym. Przestań słuchać głosu w swojej głowie, w swoim sercu i zacznij słuchać mnie. Bo tylko ja wiem, co najlepsze jest dla ciebie. Jeżeli zobaczysz, że ktoś myśli samodzielnie, natychmiast opowiedz mu o mnie, udostępnij tego live'a, a jeżeli będzie miał wątpliwości, przypomnij o księdze i przypomnij o tym wszystkim, co może zdarzyć się gdzieś tam i tobie się to też może zdarzyć, bo wszystko może się zdarzyć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętaj, uwierz, nie myśl.